Berberys Thunberga, czyli kolorowy krzew, który zachwyca swoimi barwnymi liśćmi od wiosny aż do jesieni. Dzisiaj pokażę Wam, jak je sadzić oraz opowiem, jak o nie dbać. Zapraszam! W swoim ogrodzie mam trzy odmiany berberysów, dwa w odmianie Golden Tower o cytrynowym kolorze i kolumnowym pokroju. W zeszłym roku posadziłam berberysa Golden Ring o rozłożystym pokroju z charakterystyczną żółtą obwódką na brzegach liści. Początkowo liście nie mają obwódki i są żywo czerwone. Po jakimś czasie pojawia się obwódka, a na jesień liście zmieniają kolor na bardziej pomarańczowy. Trzecią odmianą, jaką mam u siebie, jest berberys Orange Ice o przepięknym pomarańczowym kolorze. Bardzo mi się spodobał, dlatego dzisiaj posadzimy kolejnego berberysa w tej samej odmianie. A tak wygląda właśnie sadzonka Orange Ice, którą zakupiłam latem. Natomiast wszystkie odmiany wspomniane wyżej preferują stanowisko słoneczne. Ewentualnie Golden Tower może rosnąć również w półcieniu. Natomiast odmian berberysów jest bardzo dużo o różnej kolorystyce i na różne stanowiska, więc każdy do swojego ogrodu na pewno znajdzie coś dla siebie. Krzewy te nie są bardzo wymagające, wystarczy im przeciętna ogrodowa gleba o umiarkowanej wilgotności i odczynie P H lekko kwaśnym lub obojętnym. Krzewy te sadzimy od wiosny do jesieni. Jak widzicie, mojego berberysa, którego zakupiłam latem, doczekała jesień. Nie miałam za bardzo czasu na jego posadzenie wcześniej i przygotowanie dla Was filmu, dlatego czekał na swoją kolej. Stał cały czas na zewnątrz, padał na niego deszcz, przez co troszkę się pochorował. Roślinka czuje też chyba już, że idzie jesień, bo liście zaczynają jej opadać. Przez to wszystko nie wyglądał już tak atrakcyjnie, jak wtedy, jak go kupiłam, ale na przyszły sezon wyrosną mu nowe liście i będzie znów cieszył swoją urodą. Ja go posadzę na miejscu rosnącego w zeszłym roku wrzosa, który niestety nie przetrwał zimy. Podczas sadzenia opowiem Wam troszkę o cięciu berberysów. Berberysy mogą rosnąć samodzielnie lub w grupie. Świetnie nadają się do formowania oraz na żywopłoty, ponieważ dobrze znoszą cięcie. Robiąc z nich żywopłot, trzeba tylko pamiętać, że w większości odmian zrzucają liście na zimę, więc taki żywopłot nie będzie się prezentował najlepiej zimową porą. Mają one również bardzo kłujące ciernie, więc trzeba bardzo uważać, zwłaszcza przy cięciu, żeby się nie pokłuć. Młode berberysy przycinamy wczesną wiosną na przełomie marca i kwietnia. Przycinamy wtedy wszystkie zeszłoroczne pędy, nawet o połowę. Wpływa to bardzo korzystnie na zagęszczenie krzewu, który w niedługim czasie wypuści dużo młodych przyrostów. Starsze berberysy przycinamy co roku późną wiosną lub wczesnym latem po kwitnieniu, skracając o połowę pędy, które kwitły. Natomiast co kilka lat po kwitnieniu wycinamy u podstawy jeden do trzech najstarszych pędów. W ten sposób robimy miejsce na młode pędy i prześwietlamy krzew.
Z kolei odmiany miniaturowe, niskie i kuliste, nie wymagają cięcia i formowania, ale warto je przycinać mimo to, ponieważ berberysy wybarwiają się najładniej na młodych pędach, zwłaszcza te intensywnie kolorowe odmiany.
Things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights.
Jak mamy już wykopany dołek, to teraz delikatnie wyciągamy roślinę i rozluźniamy jej korzenie.
Life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go.
Ponieważ sadzonka stała w doniczce dłuższy czas, trzeba ją oczyścić jeszcze z mchu i chwastów, które zaczęły rosnąć w doniczce i dopiero wtedy możemy ją wsadzić do ziemi.
Even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never.
Teraz możemy przymierzyć, czy dołek jest odpowiedni.
There are the things.
Mój dołek jest już w porządku, muszę tylko dosypać na spód ziemi, żeby podnieść sadzonkę na odpowiednią wysokość. Pamiętajcie, żeby zawsze sadzić rośliny na tej samej wysokości, co w zakupionej doniczce rosły.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I know.
Jak mamy już ustawioną sadzonkę, to obsypujemy bryłę korzeniową dookoła ziemią i ugniatamy.
Almost all my energy.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights.
Na koniec warto podlać sadzonkę. Ja tego nie robię, ponieważ ziemia była bardzo mokra, a w nocy ma padać deszcz. Na koniec obsypujemy korą i gotowe. Dajcie znać w komentarzach, czy coś jeszcze sadzicie jesienią do gruntu, a może czekacie już do wiosny. A i pamiętajcie, ponieważ berberysy mają bardzo kłujące ciernie, wszystkie zabiegi przy tych krzewach lepiej wykonywać jest w grubych rękawiczkach. Zobaczcie, jakie są ostre. Jeśli przedstawione treści Ci się podobały, daj łapkę w górę. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zacznij już teraz i nie przegap kolejnego filmu na dany temat.